Jadłeś co, synu?
No mamo, nie ma nic do jedzenia normalnie w tej szafce. Nie ma nic do jedzenia.
Wszystko jest. Jest masło, jest ser, jest chleb. Wszystko dla ciebie. Trzeba sobie było wziąć.
Oj, mamo. Mama to mnie chyba przeżyje. Co mama tu przyniosła?
Wszystko przyniosłam z miasta. Na obiad kupiłam mięso, na barszcz, chleb. Wszystko.
Piwa nie było?
Nie było, bo zapomniałam wziąć.
Mamo, mama dostała rentę?
Dostałam.
Mama mi da y, trochę pieniędzy. Mama wie, jak trudno żyć człowiekowi bez pieniędzy.
Ale teraz nie, dziecko. Masz wszystko. Jedzenie, ubranie.
Mamo, a gdzie są te pieniądze?
Na razie schowane.
A gdzie mama je schowała?
Nie powiem.
No gdzie mama je schowała?
Nie powiem ci teraz. Teraz w tej chwili nie powiem. I już.
Mamo, bo się potnę.
Mój synu.
Oj, mamo, mamo. Gdzie mama schowała te pieniądze?
W tej chwili ci nie potrzeba, dziecko.
Skąd mama wie, potrzeba czy nie potrzeba?